Adrian Łacina oznacza to, że <laughs> emocje, tak, mamy do skomentowania. Różne postacie przybieraliście, ale zawsze towarzyszyło wam to słowo na E, emocje. Dzisiaj także były duże. W meczu z Tesatem.
No dzisiaj były bardzo duże. Pierwsza połowa bodajże przegrywaliśmy 2-1. Druga połowa też się dobrze nie zaczęła, no ale później zaczęliśmy jakoś odrabiać. No i dzisiaj nie było naszego kluczowego na pozycji defensywnego, że tak powiem, defensywny pomocnik Marek Bączyk, który tam ma drobną kontuzję i to się zaraz odbiło też na zespole, który dzisiaj widać wszyscy mieli słabszy dzień.
Na zespole, który jest bardzo poukładany, bo obserwujemy was od kilku sezonów, bardzo stabilny ten skład, tak? Chyba nic się tutaj nie zmieniło w tym teamie.
Tak, generalnie pierwszy skład jest, że tak powiem, monolitem i nic się nie zmienia. Zmieniamy jedynie później podczas gry, żeby sobie odpoczęli poszczególni zawodnicy. Aczkolwiek no, skład mamy raczej ten sam i gramy cały czas jednym i tym samym składem, żeby go dopracować jeszcze do perfekcji.
Biliście się o zwycięstwo co sezon praktycznie, teraz też jesteście w czołówce, ale na pierwszym, drugim miejscu jest szansa, żeby wskoczyć właśnie na takie miejsce, żeby jeszcze w ostatnim momencie sezonu zadać cios i wygrać ligę.
Znaczy się uważam, że jeszcze nie jesteśmy na straconym miejscu, bo jesteśmy...
Nie, na straconym nie, tylko nie na pierwszym.
Ale nie, w sensie tabela jeszcze nie oddaje też naszej pozycji, bo czwarte miejsce, jeden mecz mniej. Generalnie mamy wszystkie mecze wygrane, jeden tylko porażka z Nissanem. Jedynym lepszym zespołem od nas na razie na tą chwilę jest Nissan.
Czyli nie, źle, jest taka...
Bo z LPC mamy korzystniejszy wynik po prostu, że wygraliśmy. Także nie tracimy do czołówki, że tak powiem, dużo, bo tracimy generalnie te 3 punkty tylko.
Czajcie się na jeszcze mecz z Nissanem was czeka chyba, nie?
Tak. No prawdopodobnie, jeżeli awansujemy do playoffów, nie? Także bo...
Załóżmy, że tak.
No jeżeli trafimy na Nissana w playoffach, a na pewno raczej trafimy, bo nie widać na to, żeby Nissan, w ogóle Nissan w tym sezonie ma super formę. Widać, że chłopacy się dograli, złapali takiego ducha, że ich widzę, upatruję jako pierwszego kandydata do mistrza, nie? Wiadomo, że jest kilku, ale w nich widzę największy potencjał, że tak powiem.
Zobaczymy, jak dzisiaj zagra, bo dzisiaj ktoś szczególnie zasługuje na miano takiego, na plusika, większego niż pozostali?
W dzisiejszym meczu? <laughs> Sędziowie.
<laughs> No tak, bo powiedziałeś, nikt nie złapał formy, tak? Waszej, ale wygraliście.
Nie, mówię, w dzisiejszym meczu plus dla sędziów.
Krzysiu Szerszeń i cała miłość, cała ekipa grała dobrze.
Tak jest, ale nie, to w takim stylu nie możemy grać i wygrywać. Cieszymy się, że zdobyte 3 punkty, ale to było naprawdę wyszarpane zwycięstwo i mówię, bramka dzisiaj przeciwników jak zaczarowana, nic nie wchodziło, nie kleiło się, podania o 2-3 sekundy spóźnione, przechwycone przez przeciwników, także no niestety.
Oby. W bardzo złej formie Mirbud dzisiaj wygrał z bardzo silnym Tesatem Junior 7-5, ile się nie mylę. Dziękuję Ci bardzo.